You said that you loved her, 'cause that's what she wanted to know.
Not long enough.
Special! Perfection on a football pitch!
Well, uh, was uh,
Siemaneczko, z tej strony Black, witam was w moim pierwszym odcinku z serii Special One na moim kanale. Rozpoczynamy pierwszy mecz w tym odcinku. Przeciwnik ma dosyć podobny skład do naszego, jeśli chodzi o poziom zawodników. Trzech złotych świec- nieświecących, reszta brązowa.
Wraz z Włodzimierzem Szaranowiczem.
Rozpoczynamy pierwszy mecz. Pierwsza akcja.
Jenaris.
Rzucam prawą stroną boiska.
Mają teraz okazję. Hazard!
Do piłki dochodzi Eden Hazard i umieszcza ją w bramce głową.
Znakomicie!
Nie jest to zbyt piękny gol, ale w końcu prowadzimy jeden zero już w czwartej minucie i mecz rozpoczyna się naprawdę dobrze dla nas. Kolejna akcja przeciwnika.
Kapitalnie przyjął, mimo że dobra centra, oby tego nie zmarnował.
Rzuca on do środka pola. Strzał główką, na szczęście ponad bramką. Tym razem my.
Czy to wykorzysta? Będzie strzelał i mamy gola, proszę Państwa.
Strzał Messi po długim słupku z lewej nogi. Strzela on bramkę, jest już dwa zero w czternastej minucie i prowadzimy już naprawdę, naprawdę dobrze.
A czy to wykorzystają?
Kolejna akcja, tym razem strzał z daleka Edena Hazarda. Leciał on prosto w okno, ale broni bramkarz przeciwnika.
Piłka już poza.
Kolejna akcja, tym razem przeciwnik.
Przeciwnicy przejęli.
Dośrodkowuje on, już cały czas tak grał.
Do środka piłka w siatce.
Piękny gol szczupakiem z główki Ibai Gomeza w dwudziestej pierwszej minucie. Jest dwa jeden i tak skończyła się ta pierwsza połowa.
dwa do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach.
Nie było żadnych innych akcji szczególnie wyróżniających się, dlatego przewinąłem.
Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa, słuszna decyzja trenera.
Jedna zmiana przeciwnika i rozpoczynamy drugą połowę, prowadząc dwa jeden. Kolejna nasza akcja. Tym razem Meska schodzi do środka, uderza i broni bramkarz.
Strzela! Piekielnie silny strzał, ale
Koniec już całego meczu, nie był on zbyt fascynujący.
byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę, zwyciężają dwa do jednego.
Powiedziałbym nawet, że nic ciekawego, ale zwyciężamy dwa jeden i ulepszamy sobie pierwszego zawodnika.
Niesamowite.
Jest to bramkarz ulepszany do poziomu brązowego, świecącego. A osobą, która go wymieni, jest, jest bramkarz z Anglii, z Manchester United. Przechodzimy do kolejnego meczu. Wyszukujemy przeciwnika. Przeciwnik ma dosyć podobny skład niż poprzedni, tym, ale tym razem więcej zawodników świecących, złotych i jeden srebrny.
Do tego kilka brązowych. Dosyć długo czekam na rozpoczęcie meczu, ale już zaczynamy.
Z dużą przyjemnością zapraszamy na to spotkanie.
Rozpoczyna przeciwnik.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Zmiana ustawień. Pierwsza akcja przeciwnika.
Czy to wykorzysta? No strzela!
Po lewej stronie uderza on na bramkę, lecz broni bramkarz, wypluwa piłkę na prawą stronę, a z prawej strony jest przeciwnik i dobija piłkę w pustą bramkę.
Broni, ale... Ach, fantastycznie z woleja. A, jaka bramka! Szans trafił w poprzeczkę!
Kolejna akcja, tym razem rożny.
Piłka nadal na boisku.
Zostałem sfaulowany i jest rzut karny.
Nie ma wątpliwości. Gwizdek przerywający akcję i decyzja arbitra.
A do rzutu karnego podejdzie oczywiście Eden Hazard, nasza gwiazda zespołu.
Rzut karny.
Eden Hazard kontra bramkarz. Kto wygra? Strzał wygrywa Eden Hazard i jest jeden jeden.
Umieszcza piłkę w siatce. Zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny.
Wyrównujemy po rzucie karnym w dziewiętnastej minucie. I znowu wracamy do gry. Cieszy się Eden Hazard wraz z całą drużyną. Kolejna akcja, tym razem szarżuje Eden Hazard, strzela po długim rogu i jest dwa jeden w czterdziestej piątej minucie, czyli bramka do szatni.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Ależ pięknie. Czy to wykorzysta? Jest szansa.
Przeciwnik próbuje jeszcze wyrównać, ale nie udaje mu się to i po pierwszych czterdziestu pięciu minutach prowadzimy dwa jeden i mecz rozpoczyna się naprawdę dobrze.
dwa do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Po czterdziestu pięciu minutach remis byłby bardziej sprawiedliwym wynikiem, ale szczęśliwie zdobyli prowadzenie tuż przed przerwą.
Myślę, że zdo-, zdołamy utrzymać ten prowadzenie i wygramy ten mecz.
Wykorzystali gapiostwo rywali, no i strzelili bramkę, która daje im prowadzenie.
Rozpoczynamy drugą połowę. Pierwsza akcja, podanie do Edena Hazarda, który dobiega do piłki, zbiega do środka i strzałem po długim rogu umieszcza piłkę w siatce i mamy trzy jeden w pięćdziesiątej minucie.
Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Jest! Znakomicie!
Kolejna akcja, tym razem wolny. Zagrana długa piłka na Edena Hazarda, on przyjmuje ją, zbiega do środka,
Czy to wykorzysta?
uderza i mamy cztery jeden, już jest praktycznie po meczu.
Uderzenie?
Kolejna akcja, tym razem znowu podanie do Edena Hazarda, a on lobuje.
Czy to strzela?
Niestety tym razem słupek, nie było bramki.
Nie ma gola! Piłka uderzona w słupek, wraca do gry!
Lekki pech z naszej strony.
Hazard. Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień.
Kolejna akcja Edena Hazarda, biegnie on lewym skrzydłem, wypuszcza piłkę, zbiega do środka, lekka przepychanka, strzela po długim rogu i prowadzimy pięć jeden.
Czy to wykorzysta? No, będzie gol! Braw zwycięskim pojedynkiem.
Jest naprawdę dobrze. Kolejna akcja i znowu Eden Hazard strzela, strzela na bramkę lobem i pokonuje bramkarza przeciwnika.
Sędziowie czasem przerywają takie akcje gwizdkiem. I psują widowisko, ale tutaj mieliśmy przywilej korzyści. Ależ piękna bramka!
Jest już naprawdę dobrze. Przeciwnik wychodzi z gry i okazuje się, że zrage quitował i wygrywamy już drugi mecz. Eden Hazard strzelił sześć bramek. Jego ogólna ocena meczowa to dziewięć przecinek sześć. Zagrał naprawdę wspaniały mecz.
Na dwa mecze strzelił siedem goli, więc jest naprawdę dobrze. Myślę, że w następnym meczu strzelimy ich jeszcze więcej. I wymieniamy sobie drugiego zawodnika, tym razem jest to prawy obrońca. Oczywiście z B P L. A prawym obrońcą jest Wagara Ang- z Anglii, Manchesteru City. Wyszukujemy przeciwnika na trzeci mecz. Przeciwnik ma trzech złotych świecących i jednego nieświecącego zawodnika. Czekamy na rozpoczęcie meczu. Skład dosyć podobny do poprzedniego.
Przed nami bardzo interesujący spektakl, na który zapraszam.
Na podobnym poziomie niż, niż tamten.
Czy to wykorzysta?
Pierwsza akcja, dośrodkowanie. Nie, jedna schodzi do środka, strzela.
Strzela! Ach, do Bendtner!
Piłka się odbija i do pustej bramki Bendtner skieruje ją i strzela gola.
Jest gol! Czy to wykorzysta?
Podanie do Edena Hazarda. Odbiega on trochę od pola karnego, lecz kiwa obrońcę, schodzi i strzela.
Czy to wykorzysta? Uderzenie? Ta bramka daje wyrównanie w meczu.
Piękne uderzenie Edena Hazarda i jest jeden jeden. W dwunastej minucie wyrównujemy. Wracamy do gry. Kolejne podanie, tym razem do Meski. Lanchester. Długa piłka do Edena Hazarda, a on na wślizgu skierowuje piłkę do siatki i celebruje bramkę,
Okazja! Strzela! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
która daje nam prowadzenie dwa jeden w trzydziestej dziewiątej minucie. Kolejna akcja, tym razem przeciwnika. Jose Callejon biegnie prawym skrzydłem, strzela.
Czy to wykorzysta? Uderzenie? Ach, słupek!
Słupek, mamy farta.
Broni, ale piłka w grze.
Dobitka jeszcze, ale broni nasz bramkarz. I tak skończyła się pierwsza połowa.
Dwa do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Minimalne prowadzenie po pierwszej połowie i myślę, że druga będzie czysta.
Wygrywamy dwa jeden. Jest naprawdę dobrze po golach Edena Hazarda. Kolejna akcja, tym razem karny. Sami możecie ocenić, czy on czy był, czy nie.
Tak jest, rzut karny.
Według mnie jednak go nie było, bo trafiłem
Brutalne zagranie i
Sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
czysto w piłkę, a przeciwnik się przewrócił. Tak czy siak strzela rzut karny. Dobrze wyczułem przeciwnika, ale niestety
Spokojnie zamienia ten karny na bramkę.
ależ opanowanie tego zawodnika niesłychane.
brązowym bramkarzem nie zdołałem tego wybronić.
Przy powtórce mogę powiedzieć jedno.
I przeciwnik wyrównuje na dwa dwa.
Tak się wykonuje jedenastki.
Karny to jeszcze nie gol. Trzeba wytrzymać próbę nerwów z bramkarzem, który nie ma nic do stracenia.
Tutaj jeszcze powtórki. Chciałem po prostu obejrzeć, jakim cudem mój bramkarz tego nie wyjął. Kolejna akcja, tym razem dośrodkowanie do Meski.
A i teraz strata. Łatwiej, ależ klops od obrońcy i wprost do bramki.
Nie wiem dlaczego dośrodkowałem, pewnie byłem wkurzony, dlatego że straciłem bramkę po rzucie karnym, którego według mnie nie powinno być.
Szczona.
No ale cóż, wygrywamy trzy dwa. Kolejna akcja Edena Hazarda, wyrzucanie piłki. Zbiega on do środka, mija jednego przeciwnika, drugiego
Czy to wykorzysta?
i strzela po długim rogu i jest cztery dwa w dziewięćdziesiątej minucie.
Jest szansa? Gol! Pokonał bramkarza.
Według mnie przeciwnik już nie da rady tego odrobić i wygramy ten mecz.
Ta. O, niekoniecznie.
Obija jeszcze piłkę, podaje i, i sędzia kończy ten mecz.
Ner. Nie zobaczymy już więcej bramek w tym meczu.
Wygrywamy cztery dwa, trzeci mecz już z rzędu i zaraz wymienimy kolejnego zawodnika.
Sędzia zakończył to spotkanie. Wygrali, mimo że mieli mniej zawodników na boisku.
Najlepszym zawodnikiem oczywiście Eden Hazard.
Ten sukces to zasługa
Wymieniamy tym razem środkowego obrońcę. W związku z tym, że jest czerwona kartka, zamienię ich miejscami i wymienię sobie Darnella Situ, a zastąpi go Papou z Chelsea Londyn. Po prawo ukazała Wam się tabelka ze statystykami Edena Hazarda. W trzech meczach strzelił on dziesięć bramek. Możecie na nią spojrzeć, a ja dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!